Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami, a dziś wyjątkowo film wyłącznie o toperach. Opowiem Wam o plusach, minusach toperów oraz dlaczego większość naszych klientek, które przyjeżdżają do nas do Poznania po toper, i tak wychodzą w peruce. W peruce ważny jest rodzaj włosów i fryzura. Czepek zazwyczaj pasuje na każdego. Natomiast w toperach bardzo ważna, a czasami najważniejsza jest baza. Dlaczego baza jest taka ważna? Ponieważ na niej trzyma się toper. To zazwyczaj są takie spineczki na klik. I co jest problemem? Że spineczka musi nam znakomicie złapać nasze włosy. Przykładamy do głowy i jeżeli w miejscu, gdzie wypada spinka, nie mamy włosów albo mamy je bardzo osłabione, to taki toper się dla nas nie nadaje. Większość naszych klientek ma duży problem z włosami właśnie tutaj na skroniach, gdzieś w tych okolicach, a praktycznie każdy większy toper właśnie w tym miejscu ma spineczki. I jeżeli ta spinka nie ma czego złapać, bo tutaj nie mamy włosów, to toper nie będzie się trzymał na głowie i takie rozwiązanie nie jest dla takiej osoby. Tutaj Wam pokazuję dwa topery o średniej oraz małej bazie. Średnia baza zazwyczaj ma 2, 3, czasami 4 spineczki. Mała baza, żeby się dobrze trzymała, często ma tych spinek nawet więcej. Topper Just tkany jest na bardzo delikatnej, praktycznie niewidocznej na głowie mikroskórze i często go wybierają panie z łysieniem plackowatym albo z bardzo mocnym przerzedzeniem u góry, ponieważ on nie zagęszcza całych włosów, on po dopięciu zagęszcza nam wyłącznie przedziałek. Najtańszy w naszym zestawieniu jest topper OLEANDER, tkany na zwykłej bazie, bez mikroskóry i tego typu topery oscylują między 200 a 300 zł. Nie są drogie i jeżeli macie włosy w odpowiednim miejscu, można go spróbować do siebie dopasować. Pamiętajcie, że wszystko, co u nas kupujecie, możecie w domu przymierzyć i ewentualnie zwrócić, bo jest 2 tygodnie na zwrot. Toper z grzywką i z leżącymi włosami. W tym toperze nie ma szans, żeby te włosy tutaj tak troszkę wyżej podnieść. One po prostu są takie leżące. Oczywiście mamy go w kilku kolorach. Nowością w naszym sklepie jest bardzo, bardzo jakościowy model IRIS.
Przepięknie całość tkana na jedwabiu plus mikroskóra z przodu i bardzo, bardzo duża baza. To jest właściwie pół peruka. Dzięki temu, że jest taka duża, najprawdopodobniej będziecie miały włosy w tym miejscu, w którym ona jest dedykowana do dopięcia. Ponieważ tutaj są to końce, nie wiem czy widać, tutaj z przodu oraz jedna spineczka jest z tyłu. Nałożę ją na głowę i powiem Wam, gdzie one wypadają. Dwie spineczki wypadają tutaj na baczkach, jedna na środku oraz jedna z tyłu. Jak prawidłowo ubrać toper? Zapinamy spinki. Nakładamy na głowę tam, gdzie dokładnie on ma się znaleźć. A następnie przytrzymujemy i dopinamy spinki. Bez problemu można to zrobić jedną ręką, ponieważ to są właśnie takie spineczki na klik, plus ta z góry, z którą czasami się trzeba troszkę bardziej pomęczyć. Potem możemy się już uczesać i iris na głowie wygląda tak. Jeżeli model iris chcecie nosić z grzywką, to po prostu dopinacie i on już dosyć dobrze leży. Natomiast jeżeli chcecie wykorzystać to, że ten toper ma rozmytą linię czoła i tutaj można te włosy sobie zagarnąć do tyłu, trzeba zadbać, żeby rozmyta linia czoła, którą tutaj widzicie, była dobrze założona, czyli po pierwsze trzeba tutaj mocno naciągnąć boczne spineczki, żeby linia czoła nam świetnie przylegała. Po drugie zaplanować ją w dobrym miejscu, ponieważ w momencie, kiedy naciągacie toper do tyłu, aby zapiąć tylną spinkę, często pociągamy go właśnie w stronę potylicy i zdarza się, że nam ta linia czoła idzie tak troszkę do tyłu. Więc żeby dobrze zapiąć toper, trzeba troszkę potrenować, żeby to potem fajnie, naturalnie i szybko nam wychodziło. Iris to nowość, występuje u nas w wielu kolorach. Często panie pytają właśnie o jakieś ładne odcienie siwego, o białe włosy. Do tej pory w ogóle nie mieliśmy czegoś takiego w ofercie, a teraz jest.
Krótko o plusach i minusach noszenia i dobierania topera. Zacznę od plusów. Na początek ten, który najczęściej u nas się pojawia. Przyjeżdżacie do nas i mówicie, że nie chcecie jeszcze zmierzyć nawet peruki, ponieważ nie jesteście na nią gotowe, że szukacie czegoś, co tylko uzupełni wasze włosy, a nie przykryje całą waszą głowę. Więc toper właśnie taki jest. Tutaj dołem, bokami albo nawet przodem można wyciągnąć własne włosy. Często martwicie się, że w peruce będzie Wam za ciepło, szczególnie latem. Uważam, że to nie jest dobry argument, że wcale nie jest ciepło latem, bo ja całe lato także noszę perukę, ale okej. Można tak powiedzieć, że dzięki temu, że toper nie przykrywa nam całej głowy, a jedynie jej część, a te malutkie, no to już w ogóle u góry taki niewielki placuszek, to toper grzeje nam głowę troszkę mniej. A teraz minusy. Często zakładanie topera jest dla Was problematyczne, ponieważ żeby dobrze założyć, trzeba chwilę tutaj rękami pooperować. I zdarza się, że nasze klientki mówią, że nie dadzą rady tutaj kilka minut trzymać rąk w górze, bo często nasze klientki to panie 70+ albo 80+ i dla nich samo ubieranie, które może zabrać czasami nawet kilka minut, to za dużo i dlatego toper odpada. Żeby dopiąć toper, musimy mieć mocne włosy w miejscach spinek. Więc jeżeli sobie go przypasujecie i w miejscach, gdzie wypadają spinki, nie macie włosów albo macie je bardzo słabiutkie, taki toper nie jest dla Was dobrym rozwiązaniem. Będzie się słabo trzymał, będzie Wam wyrywał te włoski i będzie Wam się ruszał i przesuwał na głowie. Ostatni minus to cena topera, ponieważ oczywiście mamy topery mniej więcej za 200-300 zł, ale to są takie najprostsze rozwiązania na zwykłej bazie. Natomiast już nieco lepszy toper kosztuje więcej, a topery dobrej jakości, takie jak Iris, to są modele premium, kosztują zawsze, zawsze więcej niż odpowiadająca im peruka. Tego typu topery, duże, z jakościową bazą na mikroskórze, zawsze oscylują około 1000 zł. I ze względu na te minusy wiele naszych klientek po przymierzeniu u nas toperów, po doborze toperów, wybiera perukę, w której często wygląda bardzo dobrze i nie musi się martwić, czy na przykład jej włosy są dobrze dopasowane z włosami topera, czy ma gdzie dopiąć spineczki. Już Wam pokazuję, jaka jest różnica. To jest toper Iris, a to jest peruka Emily. I jeszcze pokażę Wam, jak ściągnąć toper. Odpinamy wszystkie spineczki A następnie takim lekko wytrzepującym ruchem delikatnie ściągamy z głowy toper. Po prostu musimy dbać, żeby nie wyrywać naszych biedniutkich i nędznych włosów. Niech już z nami zostaną, nawet te, które są. A perukę po prostu wkładamy jak czapkę. To jest model Emily z rozmytą linią czoła. Do toperów, które pokazywałam Wam w filmie, jak i do peruki Emily, znajdziecie linki do naszego sklepu pod spodem w opisie filmu. Zapraszam na wigello.pl do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas przyjechać, do Poznania i wiele modeli przymierzyć na miejscu, ale proszę, aby każdą wizytę z nami wcześniej umówić telefonicznie, ponieważ nie jesteśmy klasycznym salonem, jesteśmy sklepem internetowym. A jeżeli do Poznania macie daleko, nie lubicie zakupów przez internet albo po prostu potrzebujecie od nas rady i pomocy, to zadzwońcie. Wszystko przez telefon z nami można załatwić. Zapraszamy. Topery, peruki, które Wam pokazuję, to są modele medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania.